Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy Tesla Model X Plaid. Pierwszy raz jedziemy na krótką przejażdżkę, pokażemy wam, jak się tym samochodem jeździ. Wczoraj go odebraliśmy, dzisiaj już jest bezpiecznie na zimowych oponach, bo wczoraj odebraliśmy go na letnich oponach, co było dosyć zabawne, no ale tak Tesla robi. No i teraz jest tu ze mną Konrad z ekipą i jedziemy sobie na przejażdżkę. Zanim zaczniemy odcinek, zapraszam Was do mojego sklepu EV Park, gdzie możecie kupić jazdy testowe Teslą komuś na prezent albo sobie, jeżeli chcecie przejechać się najnowszą Teslą Model X Plaid lub S Plaid, już teraz możecie kupić taki voucher podarunkowy i umówić się z nami w jednym z polskich miast. Cześć Konrad.
Cześć, cześć, dzień dobry.
Jak się czujesz po pierwszym dniu posiadania Tesli Model X Plaid, najszybszego SUV-a seryjnie produkowanego na świecie?
Czuć się dobrze czuję, na testy jeszcze przyjdzie czas, bo na razie to jest pełno śniegu, ale jest tu tyle dziwnych rzeczy, że będę musiał się przyzwyczaić do tego samochodu. Jest zupełnie inaczej niż w trójce. Zacznijmy od wad, bo widzowie kochają wady, więc od razu lecimy z mięskiem. Przede wszystkim to cudo, czyli wolant i on jest dosyć problematyczny. Przede wszystkim, no ja przejechałem dopiero, ile tam, z 30 km tym samochodem i to jest jeszcze za mało, żeby się przyzwyczaić. Mega problematyczne jest parkowanie, bo trzeba skupić się na kilku rzeczach naraz, czyli trzymać tą kierownicę i ciągle mi się tu ręce gubią, bo brakuje mi góry, skoordynować ruchy kierunkowskazem i dodatkowo jeszcze machać tym samochodzikiem, żeby zmienić przód, tył, jak chce się wjechać w ciasne miejsce. Więc to jest problematyczne.
A jeszcze jakbyś miał na przykład nagle sobie włączyć wycieraczki, nie?
O nie, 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 to już za dużo, zdecydowanie za dużo.
To już wyższy level.
Druga sprawa, przygody z drzwiami, to też będzie już przed chwilą wsiadając w garażu, wiedzieliśmy, że to będzie absolutnie przygoda. Trzeba pilnować, żeby te drzwi się dobrze otwierały i nie zawsze ten dostęp jest taki super świetny, jak mówi Tesla, czyli że będzie super wygodnie i wchodzimy, bo niski garaż, tutaj mieliśmy przykład na dzielnej 2 metry, no i mnóstwo rurek, jakiś śrub, więc trzeba było uważać, żeby te drzwi się za bardzo nie otworzyły. Ale teraz plusy, przestrzeń, piękna szyba, to jest super fajne. No i sam fakt tego, że w tym aucie siedzi się bardzo wysoko i jak w troszeczkę takim statku kosmicznym przez ten wolant właśnie, więc no jest dobrze, no. Trzeba będzie przetestować jeszcze kiedyś przyspieszenie, jak już śniegi stopnieją, ale pierwsze wrażenia są bardzo, bardzo fajne. Zobaczymy jak na trasie. Na razie zużycie energii duże, bo 27 kWh na 100, więc bardzo dużo jak na jazdę po mieście. Natomiast zobaczymy, jak sobie poradzi w trasie. Zaraz ruszamy do Wrocławia. No i zobaczymy, jak sobie poradzi z no, przejazdem w no, takich trochę cięższych warunkach, bo mamy chyba -5.
Co jeszcze? No i ta przestrzeń. No jest dużo, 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 dużo więcej miejsca i no czuć, że jedziemy taką dużą, nie chcę powiedzieć brzydko krową, ale tak to mniej więcej wygląda.
A bardzo mi się podoba ten ekran tutaj jest Konrad przesiadł się z Tesli Model 3 z SR Plusa i no i teraz przede wszystkim moje pytanie, bo to co teraz czuję, jakieś nierówności na drodze, to moje pytanie, jak zawieszenie?
Ekran jest super, tak, to trzeba przyznać, że jest super.
Czujesz różnicę?
Tak, jest ogromna różnica. Przejazd przez tory, przez nierówności, czy właśnie po kostce, jak w tej chwili jedziemy, to jest ogromna różnica w stosunku do trójki. Ta pneumatyka robi robotę. To też trzeba będzie się pobawić, poustawiać to auto oczywiście, ale nawet na tym trybie auto daje sobie świetnie radę. No i czuć, że wybiera te dziury dużo, dużo bardziej komfortowo niż
Zobaczcie, jaką tu mamy nawet wizualizację, wszystkie odbicia i wszystko dokładnie tutaj widać.
w trójce.
Tłumienie. To jest kosmos. Teraz zobaczyłem, włączyłem sobie jeszcze nawigację do Wrocławia, żeby zobaczyć, gdzie to się zmienia. Jest zupełnie na odwrót.
Tak, jest zupełnie inaczej, to prawda, tak.
Tak, trzeba się przyzwyczaić. Żeby zobaczyć, ile będzie trwało wasze ładowanie w Ludźmierzu. 40 minut. No, spodziewałem się, że będzie trochę krócej.
No też tak myślałem. Natomiast pojedziemy sobie przez Ionity na pewno.
Mhm.
Zobaczymy, jak sobie poradzi ładowanie Tesla na ładowarce Ionity. Tam jest 350 kW, więc powinniśmy, no zobaczymy, na jakiej też procencie naładowania dojedziemy. Teraz 80% ma auto.
Mhm.
No i powinniśmy, ładując się na Ionity, tak myślę właśnie z pół godzinki dojechać już do Wrocławia bez problemu.
Pewnie tak. No, bo do Ludźmierza jednak trzeba trochę zboczyć, bo tu pojedziecie sobie tędy, a tu trzeba trochę przez Łódź przejechać.
Także tak.
Na Ionity i tak pełnej mocy nie osiągniecie na pewno, bo
Zimna bateria i pewnie będziemy na 40-50%.
no i też infrastruktura 400-woltowa i jest po prostu inne napięcie, znaczy natężenie i napięcie, więc w tym samochodzie nie do końca to zrobimy.
Tak jest. ANC mnie też mega ciekawi, to będziemy sprawdzać, czy rzeczywiście jest wygłuszona. Natomiast jadąc po S8 z salonu Tesli, nie czułem jakoś super wyciszenia tego auta.
Mhm.
A włączysz, ja wyłączyłem cię, żeby ci nie na mikrofonik nie wchodziło.
A dzięki, dzięki. A już widzę, że paruję, żeby nie było, że jesteśmy wczorajsi czy coś.
Tak. Nie, no broń Boże.
<laughs> Konrad, tak dobrze mówisz.
<laughs> Tak.
Gdzie cię można znaleźć w internecie? Masz jakiś...
Wiesz co, w internecie można mnie znaleźć na kanale Rootblog, to jest moja redakcja technologiczna, natomiast też na x-komie robię filmy dla sklepu, więc tam recenzuję różne gadżety. Tesli co prawda tam nie będziemy recenzować, ale gadżety są, tak, także telefony i jakieś różne inne bajery.
Sobie możecie sprawdzić.
To jest fajne też, to mi się strasznie podoba. O, to wczoraj już pokazywałeś, wiem, że w swoim filmie, ale to jest spoko.
Ale dla ciebie teraz chyba nie jest spoko, nie?
No teraz nie jest spoko, ale właśnie to jest fajne, że tutaj ja i tak mam wszystko, więc pasażer może sobie oglądać, znaczy chyba oglądać nie, ale może sobie robić coś na ekranie, nawet przeglądać internet, a ja mam wszystkie parametry przed sobą, więc to jest mega.
Mhm. Tak, tylko że znowu za dużo nie możemy, bo większość aplikacji wymaga położenia postojowego.
Tak, tak.
Jakieś gry, kiedyś to działało, przez chwilę nawet była taka aktualizacja, w trójce pamiętam, która...
Że padem się dało grać w te Skyforce chyba, no.
Tak, tak, właśnie w to. I w Pasjansa, ale później Tesla to w którejś aktualizacji wyłączyła. Tak samo nie możemy sobie uruchomić kina, widzicie, wszystko jest niedostępne, ale możemy sobie włączyć różne opcje, które znacie też z Tesla Model 3, typu pokaz świateł, boombox i tak dalej. Niedługo, to też jest nowość, którą Tesla ostatnio opublikowała, będzie możliwość uruchomienia Steama tutaj. Pewnie też się nie możesz doczekać. Co, grasz w gry?
Tak, tak, tak. Nie gram w gry, ale chętnie zagram się na ładowarce, no wiadomo, żeby sprawdzić.
Ale <laughs> nie możesz się doczekać. <laughs> Tak. Będzie można wtedy stuprocentową moc wykorzystać tego systemu. Zobaczmy sobie w lewo.
Jest spoko, natomiast w trójce mam wrażenie, że ten wyświetlacz był troszeczkę wyżej, bo tutaj na przykład zasłania mi kawałek tego wolantu, to ikonkę autka.
Mhm.
Żeby w niego kliknąć, muszę się wychylić, niezależnie od ustawienia tego wyświetlacza, więc to trochę jeszcze się muszę przyzwyczaić. I druga sprawa, że tutaj mam wszystkie ustawienia mapy, więc też muszę się wychylić zza rogu i poklikać, więc szkoda, że on jeszcze nie jest regulowany góra-dół, a to byłoby za dużo już.
No tak.
Klakson, kolejna rzecz, to, że on jest ręczny w ten sposób, to jest dramat, ale
Ale do przyzwyczajenia.
do przyzwyczajenia.
Autopilot się skalibrował? Jeszcze nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jedziemy teraz większą ekipą. Dziewczyny, jak z tyłu wam się siedzi?
Pewnie to zależy dla kogo.
Słuchajcie, ja jestem trochę zastawiona torbami, ale i tak jest mega wygodnie. Siedzenia są całkiem przyzwoite. I nawet będąc tutaj na maksa z tyłu jest fajnie.
Ej, ale zobaczcie właśnie, jak to fajnie wygląda tutaj, szczególnie z tej perspektywy. Te okienka nad wami, nie?
No.
Plus z tyłu. Po prostu kadr jest super,
To rzeczywiście.
Kurde, <laughs> jakbyśmy jakiś teledysk nagrywały.
także... Jakby ktoś chciał wynająć ten samochód do jakiegoś teledysku czy do filmu, to <laughs> dawajcie znać.
No genialne, genialne. Nie no, jest ogólnie super, ale właśnie przed chwilą rozmawiałyśmy też o tym, że tutaj czegoś brakuje, no nie?
Tak, jakiegoś takiego stoliczka albo podłokietnika, coś cokolwiek, bo tak malutko, tu nie ma gdzie dać ręki.
Mhm. Mi osobiście brakuje do trzeciego fotela, żeby można było składać całą kanapę i wtedy spać w samochodzie.
No, ale przestrzeni jest dużo. Tak,
Tak, to też by było super, no.
No.
tak. Jeszcze z ciekawych rzeczy z naszej perspektywy to tutaj ten ekran, którego do tej pory nie było w tych samochodach i tutaj możemy sobie same ustawiać na przykład podgrzewanie siedzeń, coś tam oglądać, właśnie też jakieś Netflixy, YouTube, muzyka. Ej, zobaczcie, tutaj jest dostępne teoretycznie.
Tak, z tyłu jest.
Tu działa Netflix, nie?
Okej, czyli tutaj jak ktoś siedzi z tyłu, to może...
Możesz włączyć i wtedy wszyscy będziemy sobie słuchać.
Tak, to możemy sobie oglądać, czyli no to jest spoko. No z przodu co prawda pasażer nie będzie mógł oglądać, ale jak będzie miał ochotę, to może sobie pójść do tyłu.
Czyli lepiej jest siedzieć z tyłu w X-ie. No.
Ja od dzisiaj jeżdżę tylko z tyłu.
O, no w sumie tak.
<laughs> Kto siedzi z tyłu?
Teraz będzie kłótnia, tak jak kiedyś siedzi z przodu, teraz ja z tyłu.
No właśnie.
<laughs> Monika, ty w trzecim rzędzie też się cieszysz?
Ja najwygodniej nie oddaję swojego miejsca, ja tu zostaję.
Monika ma dwa USB-C z tyłu, więc jest git, no.
Ale też dla siebie widzisz,
Właśnie.
<laughs>
nie?
Tak,
W
I dwa cup
bardzo dobrze.
sensie ekran mam na myśli.
holdery jeszcze.
Tak.
Ja generalnie mam wrażenie, że mam najlepszy widok, bo ja widzę całą drogę, faktycznie ta szyba tutaj u chłopaków jest mega wysoko i sama mam poczucie, że jest mega jasno, mega dużo miejsca, więc ja widzę, co chłopaki widzą, co się dzieje na mapie, gdzie jedziemy, ale też sobie lokalnie widzę, co się dzieje, jeżeli chodzi o YouTube, nie? Czyli wiem, że mogę sobie oglądać.
No w sumie tak, ty widzisz wszystko, no.
Ona widzi wszystko, tylko myślę, że największym minusem tego ostatniego całkowicie siedzenia, poza tymi wszystkimi wymienionymi plusami, to jest przestrzeń na nogi, nie?
Tak, no może być. Znaczy akurat ja jeszcze daję radę, ale myślę, że ktoś wyższy może sobie tu jednak nie poradzić do końca,
No ty jesteś jeszcze malutka, chudziutka, no to tak, ale jak ktoś większy... Tak.
Raczej będzie siedział z przodu albo
nie?
Tak.
na drugim miejscu.
Dokładnie. Tutaj jest jeszcze bardzo komfortowo, jeżeli chodzi... O, coś tu poleciało, mój telefon. Ale na przykład super jest też to, że można stopy włożyć pod fotele. Nie wiem, na ile tutaj to widać, ale właśnie bez problemu praktycznie o, tak sobie wyciągnąć totalnie, totalnie komfortowo.
Teraz jeszcze raz mam powtórzyć i udawać, że za pierwszym razem. Dobrze.
Tak. <laughs>
Głośniki, 22 głośniki są o łącznej mocy 950 watów i one są rozmieszczone po całym samochodzie, plus jest niby to ANC. Nie wiem, czy ANC trzeba włączyć, na razie ANC nie słyszałem, ale no zobaczymy. No gra dobrze, robi wrażenie.
Czyli to jest po prostu aktywna redukcja szumów i ciekawy jestem, czy to faktycznie działa.
Czy gra na pewno dużo lepiej niż trójka, tylko w SR Plusie ja też nie miałem jakiegoś szału, bo tam tylko ten soundbar grał spod szyby. Natomiast tu jest dużo, dużo lepiej.
I tu mamy też podwójne szyby. To też widać, mogę wam nawet to teraz tutaj pokazać.
Tak, tak.
Jak sobie otworzymy szybę, to widzimy, że jest ona tutaj, nie wiem, czy to zobaczycie w kamerze, ale jest ona tutaj klejona, jest podwójna. I jeszcze teraz chciałem wam pokazać, że opatentowałem patent <laughs> na oglądanie YouTube'a z tyłu. Wystarczy być pasażerem, mocno się położyć. Nie chcę tutaj ci za bardzo zgniatać, ale jak się wystarczająco mocno położymy, to widzicie to teraz tak jakby z mojej perspektywy, że da się tutaj oglądać coś, także no jest opcja, żeby siedzieć z przodu i też oglądać YouTube'a.
No i fajne jest to, że można sobie podłączyć zestaw słuchawkowy do tyłu i no wtedy tak, pozbawiamy chyba dźwięku w całym samochodzie pasażerów, ale można oglądać na tylnej kanapie wtedy film na słuchawkach.
Tak. Właśnie to słyszałem z różnych recenzji, że to jest minusem, że po prostu wszyscy są skazani na oglądanie na przykład YouTube'a czy jakichś bajek dla dzieci, jak z tyłu.
Nie ma podziału. Ale to jest też dużo fajniejsze, bo jeśli ktoś nie chce korzystać ze Spotify'a, to dzięki tej funkcji może korzystać z YouTube Music de facto, nie mając premiuma i może sobie obejrzeć, słuchać dźwięki, podcasty, wszystko.
No tak. Tak. Tylko musi się tam ręką z tyłu wychylić, żeby reklamę <laughs> pominąć, chyba że macie YouTube Premium.
Wyklikać, wyklikać, <laughs> tak. Próbujesz za wszelką cenę pokazać, że da się tu ustawić kamerę, tak?
Tak, właśnie chcę... O, idealnie. Zobaczcie, znalazłem też świetne miejsce. Żadna Tesla tego nie ma. Że można sobie tak właśnie oto kamerę położyć i zobaczcie, ile ona ma tutaj miejsca. Bez problemu z mikrofonem się mieści. W trójce tak nie jest, w poprzedniej S to tym bardziej tak nie jest, a tutaj jest idealnie. Tylko trzeba mocno ją zabezpieczyć po prostu. Trzeba mieć dobry statyw, a mój ma już chyba 5 lat.
Jakie opony założyłeś do X-a?
Tutaj są Vredesteiny, zimóweczki. Z przodu 265 45 R20, a z tyłu 275 45 R20. Komplet kosztował 4700 zł. Tak, 4700 zł.
A na coś szczególnie zwracałeś uwagę? One mają jakiś niski współczynnik hałasu?
Tak, niski współczynnik zużycia paliwa, bo to jest B, a hałas jest na C, 73 dB. I one były troszeczkę cichsze niż te Skorpiony, które poleca Tesla, Pirelli. No i też były troszeczkę tańsze, bo za komplet Skorpionów wychodziło mi chyba 5,5 tysiąca, tutaj było tam paręset złotych taniej. A w testach ta opona wypadała lepiej, więc no na razie jest ok.
Okej, czyli po prostu musiałeś jakby dwa zamówienia osobne zrobić, nie? Na przód i tył.
Tak, dwa zamówienia. Jedno na dwa, dwie opony z przodu i dwie z tyłu, tak, dokładnie.
No. Też takie nietypowe.
Amerykańska rdza jeszcze jest.
Tak. Ten ruch jest zabawny, taki nakrętek.
Ten ruch jest totalnie dziwny.
Nowiutka Tesla, a lampy już parują, więc nie tylko w trójkach i w Y-kach, ale w tych tutaj też X-ach. No i wszystkie parują.
No to spasowanie też tutaj widać, no jakieś szpary, tutaj te drzwi.
<laughs> A to jest w ogóle... Muszę otworzyć bagażnik i to pokazać. No to jest słabe.
Wykończenie jest średnie. Ale za to dywanik jest wszędzie, nawet na zamku.
Przyjemnie, żeby przyjemnie ci się zamykało.
Tak, tak.
Tutaj też są takie miejsca, gdzie według mnie powinny być 4 śrubki, a jest pusto, więc też chyba czegoś brakuje. Czas na moją pierwszą przejażdżkę. To, co mi się w X-ie zawsze podoba, że możemy sobie ustawić taką opcję, że gdy podchodzimy z telefonem, samochód otwiera nam drzwi, wsiadamy do samochodu, wystarczy, że bez dotykania niczego, wciskamy hamulec, zobaczcie, drzwi się same zamykają i później docelowo ma być funkcja, że samochód sam będzie wybierał kierunek jazdy. Na razie trzeba to zrobić jeszcze automatycznie, ręcznie, więc...
Już można włożyć w ustawieniach, tylko jeszcze autopilot nie był skalibrowany, więc możemy to spróbować, no.
A, to może włączymy od razu. Poczekajcie, to zrobimy, gdzie to może być.
W autopilocie chyba to jest.
Autopilot. Czekaj, włączę asystent kierowania w ogóle, bo jest włączony.
Tak.
A, i masz opcję, żeby raz kliknąć albo dwa razy.
Dwa razy, tak, to tu na pewno zmieniamy. O, tutaj, automatyczny wybór biegu po postoju. O, wygaszony jest, nie wiem czemu.
Czy jestem na to?
A, dodatkowych kamer 90%, czyli jeszcze się nie skalibrowało, żeby wybierać to automatyczne.
A, okej. Okej. Dobra, to ruszamy. Jeszcze raz tu. A ona jest taka szeroka, ona w ogóle się wydawała, że... Nie wiem, ona jest taka naprawdę, no jakbyś nie wiem co trzymał.
No.
Mega dziwne uczucie. Mega dziwne uczucie, ale bardzo pozytywne jest to, że widać bardzo dobrze wszystko. Okej, kierunkowskaz. Spróbuję bez odrywania rąk.
Okej, działa. Jakby co, to tutaj się nie klika, bo to nie jest przycisk to na górze, tylko trzeba kliknąć w rolkę dwa razy. Jedziemy na autopilocie. Zatrzyma się?
Nie.
Nie. <laughs> Ale wiesz, nadzieję warto mieć zawsze.
<laughs> To oczywiście.
Coś mi się pomyliło i dali.
No ja Tesli się na plus klienta nie myli, to raczej w drugą stronę. <laughs>
Tutaj na dole mamy taki wskaźnik zużycia energii, czyli tutaj w prawo mamy oddawanie energii, a w lewo jak puszczę pedał przyspieszenia, to zobaczcie, jak się samochód hamuje. Brakuje mi tutaj opcji, która była w Tesli Model S, mojej przedliftowej albo w X-ie przedliftowym, czyli było takie okienko, które pokazywało dokładną moc w kilowatach. Czyli na przykład ja u siebie mam do 350 kW taki suwaczek i w dół mam do około minus 50 kW, więc mniej więcej wiem, ile ładuję jadąc z górki, albo ile oddaję jadąc po prostu przyspieszając. I to jest całkiem fajne, ale z drugiej strony dla takiego użytkownika zwykłego, który się tym nie interesuje, no to jest kompletnie bez sensu, więc pewnie dlatego tak to uprościli. Okej, jeszcze raz.
Jak w trójce jest, no nie? To ten pasek.
Tak, jak w trójce identycznie. Włączamy jeszcze raz autopilota.
Trzymaj dłonie na wolancie.
No tak, teraz jest trzymaj dłoni na wolancie, przed chwilą było dotknij delikatnie yoke.
Dobre są te komunikaty.
A jak na fotelu pasażera?
Bardzo fajnie tu się siedzi, naprawdę, jest taka przestrzeń. O, nie ruszyła sama, to ciekawe.
Bo chciał, żebym dotknął hamulca. O, delikatnie obróć volant yoke. Aha, czyli teraz jest volant yoke.
To komunikaty są do negocjacji jeszcze.
Tak. Ale w ogóle inna jest ta chmurka, albo mam wrażenie takie.
Tak, jest inna chyba, no.
Odrobinkę.
Zobaczcie, jakbym chciał tak sobie szybko zmienić pas ruchu w mieście, no to też nie ma problemu, bo te zakresy są naprawdę minimalne.
Najgorzej jest parkować.
Najgorzej jest parkować, no zaraz zobaczymy na parkingu. Dobra, mamy zakręt
Jak wyglądacie jak z jakiegoś filmu science fiction.
pierwszy.
O, to powstał. No.
A fajnie, można sobie ją puścić, tak jak teraz to zrobiłem.
Tak, ale instruktorzy nauki jazdy by cię po prostu tutaj, wiesz.
Wiem. Wiem, ale instruktorzy to jedno, a <laughs> to drugie, nie?
Życie to drugie. <laughs>
I zobaczcie, teraz jeden obrót i drugi obrót. I pyk, jesteśmy. Nastawimy sobie nawigację do Zurychu, do Szwajcarii, tam gdzie jedziemy za parę dni. I to jest sztos, że on tak szybko to wyłapuje. Ja w SC mojej przedliftowej muszę czekać dosłownie z minutę, półtorej minuty, żeby on załadował trasę. Tu kliknąłem i od razu jest, także ta moc obliczeniowa jest tutaj odczuwalna. I zobaczmy sobie, jakie mamy tutaj przewidziane ładowania. Mamy tak, ładowanie w Poznaniu. Wiadomo, że te ładowania w Polsce są dłuższe, bo są rzadziej superchargery i wolniejsze, ale jak wjedziemy do Niemiec, to już mamy ładowania po 35 minut. 35, 30 i 20. Nie no, to jest kosmos.
Ale czuć nawet responsywność w stosunku do trójki z Intelem. Ja mam tą trójkę z Intelem, to i tak dużo szybciej oblicza to wszystko.
Tak.
Ale te czasy ładowania, wiesz, na przykład nasz przyjaciel Sergiusz ma Xa P90D, jak z nim gdzieś jedziemy, na przykład właśnie ostatnio do Włoch jechaliśmy, no to było takie wieczne czekanie, że X zawsze musi ładować 20-30 minut dłużej niż nasza SK.
Mhm. Okej.
A tutaj łączny czas ładowania masz 20-30 minut.
No tak, tak.
Dobra, parkujemy. Ja sobie zaparkuję na jakimś losowym miejscu, tylko tak, żeby to sobie przetestować. No to już jest naprawdę ciężko się połapać, szczególnie, że jeszcze muszę się skupić na tym, żeby nie otrzeć gdzieś samochodu.
No właśnie, to jest najgorszy moment.
O, tak.
I jeszcze powinieneś jeszcze kierunkowskaz włączać, więc to w ogóle jest wtedy...
No tak. Like a pro.
<laughs>
Jeszcze pomrugać długimi, tutaj do mnie. Nie, jest naprawdę mega trudno, nie? W sensie fajna, fajna frajda, ale tak na co dzień to na początku.
Znacznie spowalnia cały manewr, no.
Tak. No właśnie, jak ja bym, wiesz, czekał, teraz byłbym twoim sąsiadem, który czeka tu, aż zaparkujesz, ja bym powiedział, kurde, no kto dał mu prawko, nie?
No tak, tak.
Facet ma takie auto, a jeździ jak... <laughs> Nie powiem.
No, kręci, kręci się.
Nie no, jest wyzwanie, trzeba się do tego na pewno przyzwyczaić. My już po pierwszej jeździe, Konrad już ucieka niestety i zabiera nam ten piękny samochód. Naprawdę coś niesamowitego. Do testów tego samochodu na pewno jeszcze wrócimy. Ja wam przypominam, że możecie kupić sobie jazdę testową tym samochodem u nas na stronie. W opisie filmu wszystko jest podlinkowane, także zachęcam was do tego. Możecie przejechać się z Konradem i poczuć 2,5 sekundy do setki. Także dzięki za oglądanie. Cześć.
Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' fit.